Spacewalkers.
Cześć, nazywam się Maciej Kwiatkowski, jestem performerem motion capture i kaskaderem. Brałem udział przy takich projektach jak seria gra Wiedźmin, Cyberpunk, Cyberpunk Phantom Liberty, Crysis 3, Horizon 2, no cała, cała masa innych projektów. Do najcięższych i najciekawszych należą animacje różnego rodzaju potworów, bo tutaj wyobraźnia twórców nie zna granic, więc w grach komputerowych powstają najbardziej wyszukane i fantastyczne potwory. Grałem kiedyś potwora, który miał 8 nóg. Oczywiście nie grałem tych 8 nóg, było to dokładane w postprodukcji, ale różnymi detalami musiałem jakoś to oddawać. Albo są te potwory powyginane w różny sposób, mają różnego rodzaju twitche, chodzą w niesamowity sposób, czasami poruszają się na czworakach. I tutaj małpi chód akurat jest z tych <laughs> najłatwiejszych. Także tak, te animacje zawsze wymagają największej fantazji, także ode mnie, ale także największej sprawności, żeby tutaj sprostać wymaganiom i wizji reżyserów i animatorów. Film z jednej strony jest, powiedziałbym, bardziej nagradzający pod tym kątem, że można zobaczyć samego siebie jeden do jednego później na ekranie, co jest dla performera takim, no chyba największą, daje mu najwięcej satysfakcji, ponieważ to jest on w każdym detalu. W mocapie rzadko tak jest, raczej jesteśmy gdzieś tam pod wieloma warstwami animacji, postaci, a także tony pracy animatorów. No więc jesteśmy jakimś tam budulcem tego końcowego efektu, ale z kolei tematyka pracy w większości niezmiernie ciekawsza niż tematyka filmów, które na co dzień przyjdzie nam tworzyć, gdyż na mocapie z reguły robimy fantastyczne bitwy, wszystkie postacie są epickie, badassowe, silne postacie, które toczą większe niż życie bitwy, dlatego tutaj w mocapie po prostu jest zawsze kupa zabawy takiej twórczej, także ruchowej, no a poza tym zawsze jest ciepło i sucho, <laughs> w przeciwieństwie do planu filmowego.
Spacewalkers.